Dziś jest wyjątkowy dzień, to wszyscy wiedzą dobrze to, bo dzisiaj Nikola ma urodziny, świętujemy i śpiewamy, niech spełnią się marzenia, niech się świat uśmiecha, bo przy Nikoli każdy smutek się szybko znika. Nikola, to jest twój czas, FC Barcelonę zawsze w sercu masz. Real Madryt nie, to nie ten styl, bo Barca gra magiem piękny futbol chill. Są też przyjaciele, dwóch najlepszych na świecie. Zawsze razem, zawsze wsparcie, o tym dobrze wiecie. Dziękuję za uwagę, cześć i czołem.